No hej, słuchajcie, mam paczkę z Allegro. Postanowiłam zamówić książki na Allegro, ponieważ nie zamawiałam chyba nigdy. Albo raz mi się zdarzyło, zresztą już nawet nie pamiętam. I stwierdziłam, że zamówię książki z pewnej serii, którą bardzo chciałam kiedyś przeczytać. No i tak pomyślałam, że skoro zamówię, przyjdzie paczka, to zrobimy sobie reading vloga dotyczącego właśnie tych książek. Mam nadzieję, że uda mi się <laughs> przeczytać, y, w trakcie trwania tego reading vloga więcej niż jedną książkę, ale to zobaczymy. Patrzę się na siebie, bo miałam pomadkę, ale jadłam, bo teraz jestem wiecznie głodna i zjadłam mi pomadkę. Żeby tutaj nic nie uszkodzić. Zapakowane, e, bardzo porządnie. E, za te książki zapłaciłam czterdzieści złotych. Przesyłka była darmowa do paczkomatu. I tak, otworzyłam. Tak wygląda środek. Uuu, ładne zakładki. Bardzo ładne. Jeszcze jedna taka. Smocza saga. Mhm. Ogólnie to zamawiałam z galerii książki. Dużo papierów, a nie chcę hałasować, bo mam tutaj małą. I już widzę, że wyglądają pięknie. Może po prostu... Myślałam, że zamówiłam trzy książki, zamówiłam cztery. I zapłaciłam czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. No czterdzieści dziewięć złotych za cztery książki. Deal życia. Jak Wam to pokazać? Pokażę Wam tak, jeszcze w folii bąbelkowej. I prezentują się cudownie. Cudownie. Rozpakujemy folię. Boże, nie chcę bardzo hałasować, ale no a! W sumie Niunia śpi twardym snem. Nawet się nie rusza, więc... O mój Boże, jakie one ładne. Teraz która jest pierwsza? Król Demon. No świetnie, księga pierwsza. No wygląda to cudownie. Bardzo mi się podoba.
Hmm. A się będzie czytało, mówię Wam, chyba piorunem. Pięknie wygląda. I grzbiety mi się podobają, i okładka mi się podoba, i się uderzyłam w okulary. I coś tam światło zanikło, ale mniejsza. Wygnana Królowa. Księga druga. Mm. Ogólnie to jest seria Siedem Królestw. Tak? Tak. No ślicznie wygląda ta książka. A, mega, mega. E, księga trzecia. Tron Szarych Wilków. No, hmm. Każda kolejna wygląda piękniej. No magicznie. I tutaj e, księga czwarta. Karmazynowa Korona. No pięknie wyglądają. A najpiękniej to chyba ten y, tom drugi i trzeci. Ale mm, no na półce będą się prezentować obłędnie. No już się zakochałam. No już się zakochałam. I ogólnie ta kula tutaj to jest tak fajnie to zrobione jest. To tak się wydaje trzy D troszkę. Bardzo fajnie. Po ile one mają stron? pięćset siedemdziesiąt. Pierwszy tom chyba, nie, to czwarty. Czwarty będzie chyba najgrubszy. sześćset, ponad sześćset, sześćset sześćdziesiąt pięć. I będę czytała i dawała znać, jak mi się podoba. Czy warto. No ale szkoda, że nie mają tutaj, wiecie, czego nie mają? Jak to się nazywa? Skrzydełek, Boże. Tak, musiałam pomacać inną książkę ze skrzydełkiem, żeby sobie przypomnieć, że to jest skrzydełko. Nie mają skrzydełek, ale i tak są fajne. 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 Ale się cieszę. Dobra, zabieramy się za czytanie.
앞에 펼쳐진 형용색의 빛깔 애매한 선과 선의 boundary 이런 걸 묘사할 단어를 난 아직은 찾지 못한 채 같은 말만 반복하고 반복해 but we don't care. 그 지금 남은 작은 야 이 시야를 공유할 너가 있기에 나 거짓말은 비유는 필요가 없어졌어. 저물어가는 해를 볼 때마다 매일 밤 두려웠어. 난 더 이상 두렵지 않아. 이젠 어둠 속에 네가 있기에 제 품 안에 가득 안겨서 함께 춤추는 너는 내게 또 하나의 너의 두 눈에 너의 두 눈에 yeah. 가장 기억해 우리 두 눈에 가장 빛나는 날 감싸줘 오로라.
Hej wszystkim, przychodzę z update'em czytelniczym i jak widać jeszcze nie skończyłam, ale do tej pory przeczytałam dwieście, dwieście sześćdziesiąt siedem stron i muszę Wam powiedzieć, że odnoszę wrażenie, że to jest książka dla każdego. Jest w niej wszystko, co lubię. Jest y, zamek, księżniczka, są jacyś wojownicy, gwardziści, y, księcia, no jako takiego nie ma, ale y, są inni fajni mężczyźni. Y, czyta się bardzo fajnie, przyjemnie i szybko, tylko że ja nie mam czasu czytać, dlatego jestem dopiero na tej stronie. Bohaterowie nie są irytujący i muszę przyznać, że historia jest bardzo ciekawa i nie mogę się doczekać, jak to się dalej rozwinie. Chyba na tym skończę tego vloga czytelniczego. Ciekawa jestem, jakie będzie końcowe wrażenie po przeczytaniu już tej książki i tego dowiecie się w kolejnym vlogu czytelniczym, gdzie mam nadzieję opowiedzieć Wam więcej i zabrać się za kolejne części. Mam nadzieję, że mi to pójdzie jakoś sprawniej, bo naprawdę czyta się bardzo przyjemnie i teraz żałuję, że nie zabrałam się za tą serię wcześniej, bo nie dość, że ma piękną okładkę, to wnętrze też jest bardzo ciekawe i bardzo fajne. Widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, pa!